Witajcie, moi drodzy wędrowcy, moi drodzy, ale też od razu spójrzcie na kalendarz jutrzejszego dnia, czternastego lutego. Ale dzisiaj, trzynastego, świat dookoła nas tonie w czerwieni, w serduszkach, w czekoladkach i w ugrzecznionej, plastikowej wersji miłości. Korporacje wmówiły wam, że to dzień świętego Walentego, patrona zakochanych, który pisał romantyczne listy. Ale ja jestem tutaj dzisiaj po to, żeby zdjąć z was tą iluzję. To, co widzicie w sklepach, to tylko pewnego rodzaju cenzura nałożona na jedną z najbardziej dzikich i, moi drodzy, pierwotnych tradycji starożytnego świata. Jeżeli macie odwagę, chodźcie dzisiaj ze mną do pewnego rodzaju metaforycznej jaskini. Zobaczycie tam, czym naprawdę jest jutrzejsze święto, moi drodzy. Dlatego witajcie w świecie luperkaliów, moi drodzy. Tak to się nazywa. Ale na początku cofnijmy się o dwa tysiące lat do starożytnego Rzymu, na zboże wzgórza Palatyn. Tam znajdowała się grota Lupercal, moi drodzy. To w niej właśnie według legend, tak, wilczyca, czyli Lupa, wykarmiła Romulusa i Remulusa, Remusa, tak, założycieli miasta. czternastego lutego kapłani zwani Luperci, moi drodzy, czyli bracia wilka, nie rozdawali kwiatków. Zbierali się w tej jaskini, by złożyć ofiarę z kóz i z psa. Krew tych zwierząt, moi drodzy, rozsmarowa-, rozsmarowana według legendy na czołach dwóch młodych chłopców, a potem ścierano ją wełną nasączoną w mleku. To był symbol, moi drodzy, zarówno końca, jak i początku. Krew i mleko, ale to był dopiero początek. Zjawił się Bóg Faunus Lupercus, moi kochani, Bóg dzikiej płodności. Kapłani dlatego cięli skóry ofiarowanych kóz na rzemienie. Te rzemienie nazywano februa, moi drodzy. I dlatego właściwie wiecie, co to znaczy? Oznacza to środki oczyszczające, tak. I od tego słowa pochodzi nazwa właśnie miesiąca luty, Februarius, moi drodzy. I teraz, co się działo potem? Moi drodzy, potem kapłani wybiegali z jaskini i biegali wokół Palatynu, uderzając tymi rzemieniami każdego, kogo napotkali. I uwaga, kobietę, kobiety same przychodziły, same nadstawiały się pod te, moi drodzy, yy, można powiedzieć, no, delikatne uderzenia. A dlaczego? Bo wierzyły, że dotyk februa zdejmuje z nich klątwę niepłodności, że to uderzenie, można powiedzieć, kończy to, co martwe w łonie i robi miejsce na nowe życie. To nie był akt przemocy, broń Boże, to był akt sakralnego oczyszczenia. To było zerwanie blokad. Starożytni wiedzieli, moi drodzy, coś, o czym my zapomnieliśmy. Miłość i płodność to nie są słodkie emocje, to żywioły. To, moi drodzy, pot, bieg i dzikość. Nie da się stworzyć życia biologicznego czy artystycznego, będąc, moi drodzy, grzecznym lub też ułożonym.
Ale co to znaczy dla nas, moi drodzy, ten długi wstęp? Na, na, właściwie co to znaczy dla nas na dzień dzisiejszy? Moi drodzy, dlatego jak więc macie przeżyć ten czternastego lutego, aby to było zgodne ze starożytną wiedzą? Moi drodzy, wyrzućcie ten plastik, nie dajcie się zamknąć w komercyjnych pudełkach, moi drodzy, czerwonych. czternastego lutego to dzień, w którym musicie obudzić w sobie prawdziwego wilka. Zadajcie sobie pytanie, co jest w was martwe, co jest w was bezpłodne? Może to wasz związek, w którym wygasł już ogień, tak? Może to wasza kreatywność się zakończyła, może chęć do takiego kreatywnego życia. I dziś jest właśnie dzień na symboliczne uderzenie Februa. Spalcie stare listy, wykrzyczcie swoje emocje w lesie, zróbcie coś, co sprawi, że serca zabiją szybciej, nie z powodu cukru, tak, ale z powodu adrenaliny, która w was się zacznie wydzielać. Bądźcie autentyczni, bądźcie dzicy, bo tylko taka miłość przetrwa próbę czasu. Moi drodzy, świętujcie LUPERKALIA. Wędrowcy, niech wilk was prowadzi. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, moi drodzy, i zapraszam do indywidualnych konsultacji. Trzymajcie.